Dzień dobry i cześć. 5 mocnych zalet zrobienia analizy kolorystycznej. Dla tych osób, które nie wiedzą, czy warto, przedstawiłam takie 5 najczęściej powtarzanych przez kobiety, które już przeszły przez analizę kolorystyczną, wdrożyły ją w życie. 5 korzyści, o których najczęściej mówią. Pierwszy to jest uroda. Kobiety zyskują wiarę w swoją urodę, w to, że jest w nich naturalnie piękno. Dlatego, że barwy po prostu wzmacniają ładny kolor skóry, ładny kolor oczu, brwi i możemy się mniej malować. Więc generalnie odzyskują kobiety wiarę w swoje piękno, naturalne piękno. I nie mają takiego poczucia, że wszystko musi być zrobione, namalowane, doczepione. Czyli mogą być naturalne i czują się ze sobą piękniejsze. To był punkt pierwszy. Drugi, wizerunek z klasą. Dlatego, że harmonia barw z naszą urodą, z naszymi włosami, oczami, harmonia generalnie daje poczucie klasy i piękna właśnie. Dlatego jeśli macie taką potrzebę estetyki, jeśli jesteście wrażliwi na to lub macie pracę, w której dobrze jest estetycznie, ładnie się prezentować, to dobranie garderoby zgodnie z typem kolorystycznym urody jest podstawą jednak wizerunku zawodowego i wizerunku z klasą. Zwróćcie na to uwagę, czy te barwy harmonizują z Waszą twarzą naturalną, które zakładacie na siebie, barwy Waszych ubrań. Nie dopiero jak się namalujecie cali, tylko czy ubrania harmonizują z naturalną twarzą, bez makijażu zupełnie. To będzie oznaczało, że naprawdę bardzo dobrze macie dobraną garderobę. I to właśnie podświadomie w ludziach daje takie poczucie klasy. Oni mówią, wow, tu jest fajnie, tu się wszystko zgadza. I to jest podświadomy odbiór nas wszystkich. Trzecie, lekkość decyzji na zakupach. Czyli w chwili, kiedy wchodzimy do sklepów, już nie ma oglądania po kolei wszystkich wieszaków, tylko jak już dobrze poznamy rodzinę naszych kolorów i cechy tych barw, to po prostu wchodząc do sklepu idziemy szybko po tym sklepie, tak? I namierzamy z daleka, który kolor mi pasuje, który jest mój. I odrzucamy wzrokowo całą masę, dlatego po prostu zakupy są szybkie i jest lekko w galerii. Nie chodzimy 2-3 godziny po niej, tylko 40 minut nam zajmuje obejście sklepów i wyłowienie czegoś, co może się nadawać do zabrania do przymierzalni. Dlatego też ta lekkość i szybkość zakupów to jest naprawdę skarb dla kobiet, które nie lubią robić zakupów, które nie lubią spędzać czasu w galeriach i okazuje się jednym z takich najbardziej wychwalanych, tak, że one w końcu się nie męczą na tych zakupach.
Czwórka. Lżejszy make-up, dlatego że ładniej wygląda cera i oczy. Dlatego kobiety, które zaczynają dobrze dobierać tutaj kolory w pobliżu twarzy, malują się dużo mniej. I często właśnie w chwili, kiedy już wejdą na ten etap, że i piżamy, i kostiumy kąpielowe są w ich kolorach, to zaczynają czuć się na plaży swobodnie, w domu czują się bardzo komfortowo, bo i piżamka, i szlafrok jest dobrany w ich tonacjach kolorystycznych, w ich zestawieniach i częściej chodzą bez makijażu, czując się ze sobą bardzo, bardzo komfortowo. Także to była czwórka. I szybka piątka to jest zdrowszy wizerunek własny, po prostu lepszy, wzrasta ten wizerunek, mamy lepsze myślenie o samych sobie. A w chwili, kiedy mamy lepsze myślenie o samym sobie, to jesteśmy bardziej odważni, a to przenosi się na relacje z ludźmi, w biznesie, relacje z samym sobą. Także takich 5 mocnych korzyści z analizy kolorystycznych na dziś. Oczywiście jest ich więcej. W chwili, kiedy zastanawiałabyś się, co to za usługa, po co ją w ogóle robić. Bo dla osób, które nie zajmują się tym tematem, czasem słyszę, że to jest jakiś taki, wiecie, taka usługa fanaberia. <laughs> Natomiast już dla ludzi, którzy w tym, kolokwialnie mówiąc, siedzą, praktykują codziennie, to korzyści z analizy kolorystycznej są naprawdę niesamowicie duże i ta cena, którą płacą, no u mnie jest ona wręcz bym powiedziała symboliczna. Dlatego dla osób, które nie rozumieją tych korzyści, nie czują ich, to cena wydaje się zaporowa i duża. I dlaczego to tyle kosztuje? A powiem Wam, że ja jestem już spokojna, o ile podniosę te ceny za jakiś czas, dlatego że wartość tego, czego ludzie uczą się tutaj u mnie w atelier i później dzięki materiałom i dzięki naszej współpracy wspólnej przewyższa bardzo mocno tą kwotę początkową. Ona jest niezrozumiała dla osób, które rzeczywiście nie mają do czynienia z tym tematem praktycznie w życiu. Dlatego dzisiaj się nagrywam. Mam nadzieję, że te 5 punktów zwróci Twoją uwagę na to, że Twoje życie może być ubraniowe, wyglądowe, lepsze. Uroda, wizerunek z klasą, lekkość decyzji w sklepach, lżejszy make-up i zdrowszy wizerunek własny. 5 mocnych, naprawdę mocnych powodów do tego, żeby pomyśleć, czy analiza kolorystyczna nie mogłaby wnieść dobrej jakości w moje życie i troszkę o mnie zadbać. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia niedługo. Cześć.
W celu dobrego skomponowania garderoby po analizie należy przede wszystkim nauczyć się rozróżniać swoje kolory w gąszczu barw. Nie każdy to potrafi. Drugi etap to łączenie ich ze sobą. Są osoby, którym przychodzi to naturalnie. Dla nich wersja analizy Basic będzie wystarczająca. Ci, którzy potrzebują treningu w powyższych kwestiach, powinni wybrać wersję Premium i wypatrywać tutaj kursu wideo na ten temat. Bardzo dobrym treningiem komponowania barw są warsztaty grupowe, gdzie wspólnie wiele kobiet uczy się w tym samym czasie dobrego rozróżniania barw i łączenia ich ze sobą. Do Was.
Nie, nie.
Mm.
A to stare złoto najfajniej. Patrz, widzisz? Od razu nie ma.
No, faktycznie.
Nie ma cieni i oko wyszło.
Mhm.
Mhm. O kurde, to tego bym się nie spodziewała.
Tu są. I zobaczcie,
Ponownie ofertę możesz sprawdzić na stronie internetowej, rezerwacji dokonywać każdą drogą, poprzez telefon i wszystkie media społecznościowe.